Dziś zapraszam na spacer po rabacie tak zwanej porozbiórkowej i pokażę, jak wygląda ona w pierwszym roku swojego istnienia pod koniec sezonu. Muszę przyznać, że bardzo mi się podoba efekt i to, jak zaaranżowaliśmy te nasadzenia tutaj, właściwie dobrze wyglądało przez cały sezon. W tym roku będzie troszkę zmian, ale już nie takich radykalnych, a mianowicie mam tutaj tulipanki, takie jak spódniczka tancerki, różowe. I tu jeszcze dwa opakowania takich czerwonych, to je tutaj podosadzam. Natomiast to, co widać na tyłach całej tej rabaty w różnych miejscach i w różnym zagęszczeniu, ale najczęściej zbyt dużym, to jest moja naparstnica z siewu i z rozsady. Postanowiłam mieć tutaj las naparstnicy. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Pięknie kwitnie lewana i pozostałe hortensje też. Jeszcze jedna hortensja tutaj trafi. A tak poza tym to zostanie tak, jak jest. I rabata wygląda ładnie i z jednej strony, i z drugiej. Troszkę jest tu pracy, ponieważ z ziemią nawiezioną przywieźliśmy jakieś tam nasionka, oczywiście chwaścików dziwnych, których tutaj nie ma w ogrodzie u nas, no ale sobie daję radę. A tak to wygląda od drugiej strony, czyli od wejścia na posesję.